Czołem! Dziś zajmiemy się dodatkowym zestawem puzzli do Ozobota. Zestaw wprawdzie dodatkowy, ale całkowicie niezależny. Oznacza to, że nie wymaga do działania podstawowego zestawu puzzli. Przygotowaliśmy wiele aktywności tylko i wyłącznie do tego zestawu dodatkowego. Oczywiście oba zestawy, ten podstawowy jak i dodatkowy, są ze sobą w pełni kompatybilne i w połączeniu dają zdecydowanie więcej możliwości. Dziś pokażemy kilka z nich. Ale zanim przyjrzyjmy się bliżej samym puzzlom. Tak jak poprzednio, mamy dwa puzzle start, podobnie jak w zestawie podstawowym, do dyspozycji mamy puzzle pozwalające budować złożone trasy. Otrzymujemy dwa rodzaje skrzyżowań, linie proste, zakręty, tylko tym razem dostajemy je w trzech kolorach: czerwonym, niebieskim i zielonym. Zdecydowanie zwiększyła nam się pula komend. Otrzymujemy m.in. polecenia z grupy Szukaj drogi, zygzak, spacer w tył oraz komendy odliczania. Pojawiają nam się również białe puzzle. Analogicznie do podstawowego zestawu otrzymujemy instrukcję, w której znajdziemy szczegółowy opis każdego puzzla oraz przykładowe aktywności. Ok, przetestujmy nasz nowy zestaw.